Panie i panowie, bo to do was, do pań i panów, pań i panów będących ze sobą blisko. Do was skierowany jest ten wpis oraz do ludzi, którzy was widzą. Czy widzieliście kiedyś kobietę z torebką? Wydaje mi się, że każdy z was widział. Jeśli nie widzieliście, zobaczcie szybko, jak wygląda kobieta z torebką. Być może zobaczycie też kobietę i mężczyznę idących razem pod rękę, przytulonych. Kobieta ma torebkę? Jest dobrze, ale... I tu zaczyna się wpis, sedno wpisu. Niekiedy można zobaczyć, kiedy mężczyzna niesie, trzyma torebkę swojej kobiety. Widzieliście taką sytuację? Czy ta sytuacja robi na was jakieś wrażenie? Mnie osobiście ona cieszy. Ech, coś wspaniałego. Apeluję z tego miejsca.
Apeluję z tego miejsca.
Drogi chłopcze, nie wolno ci tykać damskich torebek. Nie trzymaj jej w miejscu publicznym. Nie nieś damskiej torebki swojej dziewczynie, kiedy z nią idziesz przez ulicę. Głupio to wygląda. Damska torebka nie jest stworzona dla facetów. Kochasz dziewczynę? To dobrze. Chcesz jej pomóc? Też dobrze, ale nie nieś jej torebki. Ma za ciężką, prosi cię o poniesienie. Powiedz jej, że nie będziesz nosić jej torebki. Powiedz, że następnym razem nie wkładała do swojej torebki tak wiele rzeczy. Że sobie lepiej plecak kupiła, jak ma ciężary nosić. Chyba że ty masz plecak, to włóż do niej jej torebkę i będzie wtedy dobrze. Ech. Kobieto, jaka z ciebie kobieta, że swoją torebkę dajesz swojemu chłopcu?
Kobieto.
Swoją torebkę z osobistymi rzeczami dajesz facetowi? On niosąc ci tą torebkę wydaje się śmieszny. Co więcej, ty też jesteś śmieszna. Może nawet bardziej, bo ludzie sobie myślą: ech, no nie mógł odmówić chłopiec, no tej dziewczynce, jest słaby. Ech. Idziesz, panienko, w tych bucikach wysokich, kurteczkę masz przed dupkę, którą kręcisz, a chłopak niesie ci twoją torebkę. Ech. Także widzicie, że jest to śmieszne i wy tego nie róbcie.
Kobiety, nie dawajcie swoich torebek swoim partnerom.
Kobiety, nie dawajcie swoich torebek swoim partnerom.
Mężczyźni, nie noście damskich torebek swoich partnerek.
Mężczyźni, nie noście damskich torebek swoich partnerek.